Siemaneczko! Witam was y, w kolejnym odcinku y, z Brawl Stars. Miał być się pojawiać w piątki i w poniedziałki i w piątki, ale się pojawił dzisiaj, bo mam czternaście skrzynek, a kiełek weszedł i mi się tak nie chciało czekać. Dobra, to gramy. Yy, poczekajcie, wezmę Penny na przykład i gramy. Jest ze mną Gabryś i Martyna. Yy, poczekaj. Yy, Okej, on już dał, ona też. Ym, Okej, dajcie, dajcie gotowy. Okej, dali gotowy. No i może dzisiaj... Mm, może dzisiaj wygramy jakieś rundki, bo... Gierki znaczy, bo, bo dobry skład mamy. Okej, ten El Primo przerzucił tą tarę. El Primo jest wkurzający, ja tą piłkę biorę. Kurde. Dynamike, mogłem wziąć. Następną rundkę zagram sobie Dynamike'iem może. Okej, Martyna wzięła Jackie. O, ale ten Dynamike robi. Co on zrobił? Weszedł do swojej bramki, Jezu. Dobra, rzucę tamtą. Please, żeby tego kokola nie było. Tara, no. Dobra, chociaż wykopała Martyna. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy mnie oglądają. Yy, I bardzo was był prosił, bo w tamtym odcinku yy, bardzo prosiłem was, żebyście zasubskrybowali Marcela. On teraz zmienił nazwę, teraz go łatwiej znaleźć. Zmienił nazwę na Deki YouTube. Ym, no i bardzo was proszę, zasubujcie go. To mój ziomal, wiecie. Po koleżeńsku. On, o nie, dwa zero. Jeszcze się chamsko zatrzymał. Ale typ malinowy. No dobra, to pierwsza gierka nieudana. Okej, więc teraz im napiszę. Y, poczekajcie. O kurde, nie umiem pisać, po... Y, czekajcie. Robię opening. Dobra. I robimy opening skrzynek. Może nam wypadnie ten pan, czyli kiełek. Dobra, ja teraz zamknę oczy i otworzę skrzynkę. Yy, dobra, nie, co? O, gadżet! Mój drugi gadżet! Tak jest! Tylko szkoda, że to Piper, ale dobra, jest gadżet. Nie, nie marudzę, bo, bo zaraz nic już mi, żaden gadżet mi nie będzie wylatywał, ale jest gadżet. Mój drugi gadżet, bo pierwszy kupiłem ty. Oj, trzy gemy. Dobra. Może się uzbiera na Big Box, ale ym, osiemnaście punkty do Karla i punkty do B. Bardzo bym chciał gadżet do Karla. osiem, ośmiobitowiec, no i już nic nie poleci. No niestety nie będzie kiełka dzisiaj w dzisiejszym openingu. Ostatnia skrzynka. Napiszemy na klubie y, tyra, tyrafiłem y, gadżet do Piper. O nie, źle napisałem. Nie umiem pisać Piper. Napiszemy ej, tyra, tyry, trafiłem gadżet do pa, pa, pa i R. Piper. Nie umiem. Dobra, to ja wezmę sobie teraz Piper na gadżecie. Nowy gadżet. Piper oddaje szybkie strzały w najbliższego przeciwnika li cztery, zadając obrażeń. No dobra, to, to fajne. Dobra, gramy. Dynamike. A miałem wziąć Dynamike'a, no ale Marcela może niech weźmie kogoś innego. W sumie ją zaproszę do Znaj. Yy, niech weźmie Daryla. A Gabrysia nie mam też Znaja. To zaproszę. A co tam? Mam czternaście zaproszeń do znajomych. Trochę dużo. Ale to. Nie. Oj, za laga miałem. Dobra, moja piłka. Oh no. Dobre. Oh no, no, Gabryś, dawaj, Gabryś, dawaj. Dobra, biorę to. <clears throat> Hm. Okej, tego Franka. Kurde, nie walnąłem go. Ale ten Dynamike robi. Ale mu... Dobra, one, bo... W ogóle jeszcze nie ma w tego Horusa, bo... A, to jest bardzo fajny skin, ale... Nie będę go miał chyba, nie będę. On mi się tak za bardzo nie podoba. Ale jest fajny, fajny bardzo, ale taki... Taki... Coś ma takiego, że... Że nie.
Że nie. Ale dobra. Może teraz to wygramy. Ale sobie oko przytarłem. Może. Dobra, użyję zaraz tego gadżetu. Okej, używam gadżetu. Wow! Okej, użyłem tego gadżetu i widzieliśmy, yy, że zadało cztery, czterysta obrażeń. Zostawcie łapkę w górę, sześć łapek w górę. Nagrywam odcinek, co byś wolał. Yy, bardzo was bym prosił, żebyście zostawiali te łapki i subiki. <clears throat> Przepraszam, że kaszlę, ale, ale teraz jest taki upał nieraz. No nie, nie, nie jest teraz aż taki bardzo upał, ale jest gorąco, jest gorąco. No nie będziemy mówić, że nie, ja was tu nie będę kłamał, że, że nie jest gorąco, jest gorąco. Kurde, przegramy to chyba. Mi się tak zdaje, ale, ale liczę na nich, liczę na, na Gabrysia i ym, pozdrawiam wszystkich. Yy, ja mam taki plan, że za niedługo chcę zrobić live'a. Już nie, nie na sto subów, ale za niedługo chcę zrobić live'a. Tak jest, chcę zrobić live'a. Mm, nie opłaca się, ale sobie odlecę. A dziękuję bardzo. Tak, będę robił live'a, nie wiem kiedy, nie wiadomo. A jak tak, to nagram krótki odcinek, kiedy będzie. No dobra, to ja teraz może sobie... Nie wiem, co zrobić w sumie, bo przegrywamy. Dobra, więc może ja sobie teraz tak opuszczę drużynę, mam nie przeszkadzać. I może teraz zaproszę sobie Martynę na duo. A wezmę Piper. Dawaj, Martyna. A, którego zadymiarza masz wziąć? Dobra. To ty możesz sobie wziąć Ebita. Ebita weź. <coughs> Dawaj, duo. Odróbmy te pucharki. Mm, tu jadłem w ogóle zupkę. Bo dzisiaj nic nie jadłem, nawet nie jadłem śniadania. Która jest godzina? Um, przepraszam. trzynaście. No to ja dziesięć minut temu zupkę zjadłem. Jeszcze tu resztki wyjadam makaronu. W ogóle teraz się troszkę odchudzam. Jestem chudy, to ale nie pasuje mi.
Porobimy go. Kurde, o nie. Aj, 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 aj. Ten dar, gdyby miało dwa powery mniej. Sorka. Sorki. Napiszemy. Mm. Sorki. Nie, nie biorę Piper, nie wezmę Piper. Nie lubię grać Piper. Ale się cieszę z tego gadżetu, bo to jest mój drugi gadżet. Cieszę się z czego max. O, okej. Okay. Teraz może pooglądam. Nagrywamy już dziesięć minut, dobra. To ja się z wami żegnam. Yy, dobra, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Wbijamy pięć, sześć łapek w górę. Nagrywam kolejny odcinek. Co byś wolał w poniedziałek. <clears throat> Filmiki się będą pojawiały w poniedziałek i w piątki teraz regularnie. To ja, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. I wbijcie na kanał Deki YouTube. Nara mordy.